Tak, wraz z naszą grupą bardzo starej młodzieży, starszej młodzieży z mojego fitness klubu, tu niedaleko na moim osiedlu, byliśmy w kilku kieleckich muzeach. No, co to dużo mówić. To były muzea, do których jestem wolny, bo klub aż tak dobrego serca to właściciele klubu nie mają. Oni mają serce na tyle dobre, na, na ile warto hołubić tą grupę, bo ona płaci stabilny abonament. I jedną z takich wizyt, z ostatnich wizyt, to była wizyta w muzeum, które nosi nazwę, które nazywa się Ośrodek, mm, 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 zapomniałem się, Ośrodek Myśli Patriotycznej i Narodowej. Czy narodowej, czy narodowej chyba. Czy społecznej? Nie, narodowej. Muzeum urządzone w, dajny, w dawnych, w dawnych sprzed wieków stajniach. Potem w tych stajniach było więzienie, najpierw carskie, potem austriackie, w czasie wojny niemieckie, a po wojnie no, więzienie uboskie. Stare mury, ciasne, ciemne. A więc i to muzeum w tych starych, odnowionych, co prawda, no starannie odnowionych, odbudowanych pomieszczeniach jest dalej ciasne bez okien. Ciasne, ciemne bez okien. Bez okien może i dlatego, że ym, wszystkie wystawy, ekspozycje urządzone są tam na zasadzie udziału multimediów, które lubią jednak, nie lubią jednak zbyt dużego świata, bo no wtedy wychodzi czarno na białym.
Takimi jakby klatkami, prawda? Z tyłu okno, krata i dopiero na to taka gęsta siatka, żeby żadna informacja, żaden gryps nie wydostawał się stąd na zewnątrz.
To tak jak na Ogrodowej kiedyś robili, prawda? Też miała takie, i ma chyba jeszcze do tej pory.
Były. No były, ale teraz już niestety ani jednej takiej kratki nie ma. Tak, to Kielczanie pamiętają może, że to jeszcze dosyć długo wisiało, nawet po tym jak już więzienia nie było, prawda, to to wisiało. Ale to, czego
Jest tam na przykład taka ekspozycja, która mnie zadziwiła, poświęcona takiemu starożytnemu kieleckiemu górnikowi. No starożytny, bo to siedemnasty wiek, czyli, czyli, czyli no prawie trzysta lat temu, słuchaj, to co by nie mówić, no tysiąc sześćset któryś rok, czterysta lat temu, prawie czterysta lat temu, no to, no to już starożytny górnik, Hilary Mala, taki wieśniak, chłopek, który chodził Ich tam było sporo, to nie był jeden, ale ten właśnie, ten Hilary Mala, o nim tu jest taka legenda, która nigdzie nie była zapisana, ale jest ślad, materialny ślad po tym, że ta legenda działa się naprawdę. Duża rzeźba, czarna rzeźba w klasztorze na górze Karczówka, rzeźba wyrzeźbiona w wielkiej bryle galeny, którą to właśnie wygrzebał gdzieś tam z ziemi, wynalazł najpierw ten Hilary Mala. Ale o Hilary Mal, Mali, Mala, tak Mali, powiem innym razem być może, a dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o tej właśnie ekspozycji. Bardzo wielka ciekawostka. <clears throat> Otóż pierwszym takim widocznym, ważącym w oczy eksponatem jest taka szafka, gablotka, oczywiście w półcieniu, w półcieniu, bo tu by się nie udał trik, w której to gablotce za takim zielonkawym, leciuteńko zielonkawym szybkami z trzech, z czte, nie, z trzech stron, dobrze mówię, z trzech stron, czwartą stroną jest no, ściana blisko tej, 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 tej gablotki. I za tymi trzema szybkami widać obracającą się bryłę galeny. Duży kryształ wielkości mniej więcej dużej główki kapusty albo ludzkiej głowy, potężny kryształ. I on się powoli obraca, pokazując całą swoją strukturę. Ale ja chciałem zobaczyć, bo mnie zadziwiło, że to samo widzę z tej strony, co i z boku. Tak zaglądałem. Aha, coś tu, tu jakiś trik. Nie piszę, co to jest za trik. I tak zajrzałem tam przez szparkę właśnie od ściany. Widać, a w tej gablotce, słuchaj, nie ma kryształu, który widzę z tej strony, z tej frontowej, z tych bocznych. Czyli widzę wirtualny obraz nieistniejącej galeny. Ona jest, ale jej tam nie ma. Hmm? Taki trik. Zapytałem te, tego, tego, tego pana przewodnika, co to, co to za trik? Musi pan sobie znaleźć w internecie. Tylko tyle uzyskałem. No to sobie znajdę w internecie. Wychodzi, na każde zapytanie na pierwszym, drugim miejscu zwracało mi wyniki, ale po pierwsze yy, hologram Tupaca. Takie hasło się pojawiało i tam odnośniki do stron najczęściej angielskojęzyczne. Jedna czy dwie były też polskie strony mówiące o tym. No więcej niż jedna, chyba dwie, trzy strony, ale głównie angielskojęzyczne. Chciałem nawet zrobić sobie w domu taki, taki mm, hologram. Okazuje się, że to nie był hologram, to było no, słowo trochę na wyrost. Było coś, co bardzo zadziwia. Okazuje się, że tego, tego, tego typu triki stosowane były przez no, różnych e, czarodziejów czary-mary Czary mary, także, także w teatrze. I nawet ten trik miał swoją nazwę, zerknę do ściągawki, słuchaj, bo w moim wieku to już trzeba ściągać. A nie, nie mam tutaj, nie mam tutaj chyba. Wydrukowałem sobie. Ach, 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 ach. Eee, Pepera. Duch Pepera. Okazuje się, że w dziewiętnastym wieku, dobrze mówię? W dziewiętnastym wieku, w połowie dziewiętnastego wieku, <clears throat> w jednym z teatrów stosowano taką sztuczkę, nazwaną potem duchem Pepera. Sztuczka, która powodowała, że <clears throat> ta sztuka na scenie grana była długi, długi czas i ciągle waliły do tego teatru tłumy. Niektórzy widzowie chodzili po kilka razy, bo na scenie nie wiadomo jak, nie wiadomo skąd, ale pojawiał się autentyczny, autentyczny duch. Duch, słuchaj, biały duch, tu w takiej tej kiecy białej, tutaj zamiast rąk takie jakieś strzępy tkaniny. Widzowie mieli tam ciary na plecach, przeżywali, o, boję się, boję się, duchy. No, a ten duch chodził tak po tej sc-, a tam w drugim kącie był jakiś biedak nieszczęsny, którego, do którego ten duch przyszedł, nawiedził go. I on tak, ten duch, on czy ten duch, tak raz stawał z tymi łapami nad tym biedakiem. Bój się, zjem cię, zjem cię, bój się. Potem się odwracał, bójcie się i wy, do każdego przyjdę. No to tam <laughs> widzowie, nie, nie znając metody tej sztuczki, przeżywali tak bardzo, że niektórzy kulili, chowali się za innych widzów, chcieliby wleźć pod ten fotel, żeby tylko duch ich nie widział i nie odwiedził, bo naprawdę może mieć, cholera wie, przecież widzę, co widzę. Jest duch i niech mi nikt nie mówi, że duchów nie ma. Ja widziałem w teatrze, wczoraj byłem na własne żywe oczy, widziałem żywego ducha. Chodził i straszył, że mnie zje, żebym się bał. No. No chciałem więc sobie, i w ten sam sposób powstał, mm, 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 no to była połowa dziewiętnastego wieku, ta technika. Ale w dwa tysiące dwunastym roku, w którąś tam rocznicę, nie pamiętam, trzecią, czwartą, zastrzelenia, em, znanego amerykańskiego rapera Tupaca, e, w takiej małej mieścinie, no, małej jak na warunki amerykańskie, bo to prawie sto tysięcy ludzi, to tak jak dzisiaj Płock chyba, czy no jak Płock, czy, czy, czy Ostrowiec nas, no trochę więcej ma Ostrowiec, tam sto dwanaście powiedzmy, ale ta sama skala wielkości miasteczka. Eee, o cholera, zapomniało mi, zobacz.
Ściągawka musi być yy, Coachella. Miejscowość nazywa się Coachella, a leży na granicy pustyni. To gdzieś tam w rejonie Los Angeles, z tamtej strony Ameryki. Na, pust- na brzegu pustyni o tej samej nazwie, Coachella. Organizowany jest coroczny festiwal muzyczny, duży festiwal muzyczny, muzyki, muzyki młodzieżowej, rockowej i, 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 i rap, i, i coś tam. Ale w dwa tysiące dwunastym roku, w rocznicę chyba, nie wiem, trzecią czy czwartą, przyjaciele tego Tupaka postanowili zrobić koncert z, y, poświęcony muzyce. Muzyce, no, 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 no. Raperzy mówią, że oni rapują, nie śpiewają. No, więc muzyka to... No dobrze, niech będzie muzyce poświęconej two, twórczości y, Tupaka. No, oni śpiewali, ci przyjaciele, po kolei, po kolei, ale pod koniec już samego koncertu było coś, o czym nikt nie wiedział, ani w telewizji, widzowie w te, telewizji, ani tu y, w tym teatrze czy amfiteatrze, bo tam było paręnaście tysięcy widzów, okazuje się, czy to raczej był amfiteatr, niż no tak wielki teatr. No nawet w Ameryce chyba nie ma tak wielkich teatrów. Chyba w amfiteatrze, na wolnym powietrzu. Nagle na scenie właśnie pokazał się, słuchaj, no właśnie, no kto? No Tupak. Tupak, który od trzech czy od czterech lat już nie żył. Pokazał się na scenie, od pasa w górę, jak zwykle w negliżu, tu graffiti na całym ciele, pomalowane jakieś tam malunki, na czarnym ciele, czarne malunki, no ale było to, ale no widać to jeszcze. No i zaczął w swoim stylu śpiewać, <clears throat> rapować chyba, nie śpiewać, swoje wielkie przeboje. Razem tam z innym jeszcze raperem, który mu wtórował, nie pamiętam już jego nazwiska. No nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie pamiętam. Tu, tutaj, tutaj gdzieś napiszę nazwisko, nazwisko, przezwisko tego drugiego rapera, który wtórował duchowi, duchowi Tupaka. <clears throat> Nazwano to zjawisko, ten, ach, no właśnie, no więc tak jak w tamtym teatrze w dziewiętnastym wieku, widzowie, nie spodziewając się Tupaka na scenie, przeżywali ekstazę wielką, zadziwienie, mrówy na plecach, włosy prawie stawały dęba. No, nie ze strachu tym razem, tylko że z tej radości, że mogą posłuchać znów rapera, którego od trzech lat nikt wśród żywych nie widział, a tu proszę bardzo. No, widzowie w telewizji, tele, telewidzowie byli zachwyceni. Powstało potem w internecie mnóstwo memów, mnóstwo, no mnóstwo to nie, ale sporo filmików z udziałem tego właśnie ducha Tupaka. Jeden taki filmik odgrzebałem w necie i tu ci pokażę za chwileczkę.
Nawiązujący do, styli, do stylizacją, do scenografią, do, do filmów yy, z, z wojen gwiezdnych, takie coś tam. Tu ci pokażę. Chociaż nie wiem, czy, mi, czy YouTube mi tego nie wytnie za to, że puszczę tam no paręnaście sekund tylko prawdziwą, autentyczną muzykę. No muzykę, no. Nie wiem. Chciałem też zrobić sobie taki swój prywatny spektakl holograficzny. Hologram, hologram. Mm, mam nawet odpowiednie materiały w sensie <laughs> duchotwórczym. Mam coś, co tego ducha tworzy. I Tupaca, i Michaela Jacksona, ale chciałem zrobić tylko no, maszynkę wywołującą duchy, urządzenie. Ale o tym opowiem ci kiedyś, no nie tak szybko, bo no nie wiem, no nie jutro, nie pojutrze, może za tydzień. Zajrzyj tu jeszcze, za dni parę, sprawdź, może już będzie o tym, może już będę mógł pokazać ci własny hologram i z Tupakiem, z Michaelem Jacksonem, no i z taką tam jakąś yy, no-name sylwetką bajkową, taką dziewuszką, która tańczy, śpiewa i nie, nie, nie daje, <laughs> nie, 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 to nie to, tylko tańczy, śpiewa. A póki co na razie do miłego zobaczyska.